Ludzie kaszlą i kichają, mordy swoje nie zasłaniają. Tak się wirus rozprzestrzenia i dopada nas pandemia. Nośmy wszyscy te maseczki, by powstrzymać zarazeczki. Wszystkie te zakazy, obostrzenia są dla życia ocalenia. Nudzisz się na kwarantannie, to popływaj sobie w wannie. Albo poświęć czas swej pannie. Przytyk do Andrzeja Dudy, który walczy z cieniem nudy. A co, by powstrzymać pandemię, zrobiłeś ty? Yo. To było moje Hot 16 Challenge. Może nie było zbyt piękne. Ze swojej strony chciałbym nominować kanał Sprawdzam Jak, Dymitr Błaszczyk i 5 sposobów na, chociaż już wiem, że chyba dostanie nominację. I kogo jeszcze? I powiedzmy sobie, niech zagra to z nami Marek Hoffman, Adbuster. Elo.